Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, jak nagrać widok z pulpitu, a dodatkowo oczywiście równocześnie nagrywając dźwięk, czyli nic innego jak stworzyć tego typu poradnik wideo tutorial. Ok, wykorzystamy do tego dwie rzeczy. Będzie to program HyperCam, który będzie nam rejestrował widok pulpitu, oraz do kompresji wykorzystamy Xvid Mpeg4. Ok, do wszystkiego oczywiście do pobrania linki zamieszczę w opisie. Przejdziemy do programu. Programik jest bardzo prosty i intuicyjny. Na samym początku mamy do wyboru dwie opcje. Wybór regionu, ewentualnie okna. W momencie, kiedy wybierzemy sobie okno, to wybieramy na przykład pulpit. Jeżeli zwrócicie uwagę, teraz po krawędzi mruga mi, że to jest okno, które będziemy nagrywali. Natomiast ja mam dwa monitory, więc jak kliknę, to widać, że obraz, który będzie nagrywany, ma szerokość 3840 na 1080. To mnie nie satysfakcjonuje, jak to obejść i nagrywać tylko jeden monitor, za chwilę pokażę. Opcja ta jest dobra, jeżeli byśmy chcieli na przykład nagrać tylko i wyłącznie fragment, ewentualnie tylko okno jakiegoś programu. W związku z tym wybieramy sobie Select, a następnie możemy, jak widzicie, wybrać fragment, który będzie nam się nagrywał. Czyli w tym momencie będzie się nagrywało tylko i wyłącznie część Explorera, który jest otwarty. Ok, natomiast to znowu nie są standardowe wymiary filmu, w związku z tym po wrzuceniu tego na YouTube'a będziemy mieli delikatną kaszanę, obraz będzie albo rozciągnięty, albo obcięty. Na to zwróćcie uwagę. Ok, jak zrobić, żeby mieć cały monitor w momencie, kiedy mamy dwa monitory, a chcielibyśmy nagrywać tylko i wyłącznie jeden? Ja zrobiłem to w prosty sposób. Wybieram sobie region i zaznaczam sobie cały monitor. W momencie, aż osiągnę rozdzielczość HD, czyli 1920 na 1080. Klikamy ponownie. Jak widzicie, wszystko jest ustawione poprawnie. Teraz to, co jest ważne, to tutaj będzie zaznaczona opcja prawdopodobnie, żeby sprowadzić program do ikony. Natomiast najlepiej jest zrobić, żeby go schować, tak? Czyli w momencie, kiedy rozpoczniemy nagrywanie, to nie będzie widać, że używamy tego programu, nie będzie on się nam na pasku wyświetlał. To mówię dla tych osób, które faktycznie chcą to schować. Na wszystkich moich poprzednich filmach widać ten program, że jest uruchomiony. Jakoś nie przywiązywałem uwagi do tego, chciałem się skupić na problemie, który był poruszany. Ok, idziemy dalej. Następną opcją są skróty klawiszowe i tak naprawdę z tego się korzysta, jak się nagrywa, tak? Czyli mamy nasze F2, które startuje bądź zatrzymuje nagrywanie i mamy również F3, które służy do zapauzowania. Bardzo przydatna funkcja w momencie, kiedy na przykład macie jakiś formularz do wypełnienia w trakcie nagrywania filmu i nie chcecie, żeby dodatkowe 30 sekund zajęło filmu wasze wypełnianie. Po prostu naciskacie F3, wypełniacie formularz, ponowne F3 uruchamia z powrotem nagrywanie, więc mamy pewność, że teoretycznie film jest już na swój sposób pocięty. Ja nie ukrywam, że unikam cięcia filmów, to jest dodatkowy czas, w związku z tym, żeby tego uniknąć, staram się, żeby film był od razu kompletny. Ok, Idziemy sobie dalej. Kolejna zakładka jest dość istotna, czyli nasze miejsce, gdzie będą przechowywane filmy. Ja to od razu zmienię, bo postanowiłem, że nagranie znajdzie się na pulpicie. Mamy katalog. Ok. Poniżej mamy ilość klatek na sekundę. Do nagrywania tutoriali spokojnie, bądź takich właśnie filmów jak ten, spokojnie można pozostawić 10 klatek. I teraz ta opcja, co jest bardzo istotna, czyli kompresja. Na samym początku będziecie mieli zaznaczoną opcję auto. Mocno tego nie polecam, bowiem rozmiar plików jest ogromny. Jeżeli się nie znacie na kompresji, to tutaj proponuję ściągnąć sobie właśnie te kodeki, o których mówiłem, i zobaczycie, jaka jest różnica. Dla przykładu pozwolę sobie teraz nagrać 10 sekund. Naciskam F2. W chwili obecnej wszystko jest nagrywane, jak widzicie, plik się pojawił. I za sekundkę postaram się tylko trafić, żeby to było te 10 sekund. Nacisnąłem ponownie F2. Ok, patrzymy. Film ma 9 sekund, byłem blisko. Natomiast 9 sekund nagrania, w sumie HD, ale to jest 18 mega. Jeżeli tych minut mielibyśmy naście, 10, no to w tym momencie już się robi problem. Ok, a jaka będzie różnica w momencie, kiedy ustawimy sobie odpowiednie Xvida właśnie jako kompresję? Ponownie naciskam F2 i staram się wycyrklować, żeby to było te nasze 10 sekund nagrania. Pojawia nam się takie okno, oczywiście je możemy zminimalizować bądź też schować. Ponowne F2. I teraz spójrzcie na to. Ten film też ma 9 sekund, natomiast waży tylko i wyłącznie 1 mega. Jakość ich jest porównywalna. Ok, idziemy dalej, czyli nasza zakładka Sound. Istotne jest to, żeby właśnie ustawić, ja powiem tak, to są standardowe ustawienia i we wszystkich wcześniejszych filmach z nich skorzystałem. Mikrofon, który posiadam, nie jest <laughs> dobry, tak naprawdę jest to bardzo tani mikrofon za jakieś 30 zł. W związku z tym tych opcji w ogóle nie zmieniałem. Jeżeli ktoś natomiast jest audiofilem i chce mieć czysty głos, proszę bardzo, nie ma problemu, można wszystkie ustawienia tu podnieść do góry. Idąc dalej, ok, mamy naszą zakładkę opcje i tutaj tak naprawdę to, co możemy zrobić, to ustawić na przykład, by nagrywać nasz wskaźnik myszy. Ewentualnie możemy wybrać sobie inną ikonę, tak, czyli wówczas naszą standardowy kursor zostanie zastąpiony innym. I tutaj mamy jeszcze dodatkowo opcję, która pozwala nam nagrywać kliknięcia, czyli w momencie, kiedy jest zaznaczona ta opcja i nagrywamy film, wówczas kliknięcie lewym klawiszem myszy spowoduje, że pojawi się dookoła kursora to 6-pikselowa gwiazdka, która będzie komunikowała, że kliknęliśmy lewym. Ewentualnie, jeżeli kliknę Lewym? Tak, lewym. Ewentualnie jak kliknę prawym, będzie wówczas to kolor niebieski. Ok, i to tyle, jeśli chodzi o ten program. Sterowniki, przepraszam, kodeki jak najbardziej będzie można pobrać, będzie w opisie cała instrukcja. I to tyle. Instalacja jest dość prosta, nie wyskakują dodatkowo jakieś toolbary po drodze, więc nie powinno być z tym problemów. Ostatnia zakładka to oczywiście licencja. I tyle. Zachęcam Was do nagrywania tego typu filmów. Jeżeli macie jakieś pytania bądź uwagi co do filmu, śmiało piszcie w komentarzach. Jeżeli będę w stanie odpowiedzieć bądź pomóc, postaram się to uczynić. Pozdrawiam Was.